Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Niezwykły fenomen powoduje całkowite zaniknięcie źródeł many, odcinając ziemię od prawdziwej magii. Magowie zmuszeni do odsunięcia się w cień zamykają ostatecznie erę zaklęć. W takiej rzeczywistości rodzi się nowe pokolenie czarodziejów, technologicznych hakerów próbujących dzięki cyfrowym spiritronom osiągnąć efekty magii. Era czarodziejów rozpoczęła swój rozkwit wraz z odkryciem na Księżycu obiektu nazwanego później Moon Cell Automaton. Superkomputera pozaziemskiego pochodzenia, którego zadaniem była obserwacja Ziemi z jej mieszkańcami i przechowywanie tych danych w swojej pamięci. Gromadzenie ludzkiej historii z upływem czasu upodobniło je do kronik Akaszy, a sam Moon Cell do Świętego Grala. Czarodzieje w obliczu możliwości, jakie oferował Moon Cell, jeden po drugim wyruszali, przesyłając swoje dusze w postaci spiritronów do bazy danych spełniacza życzeń, który adaptując się do nowej sytuacji przygotował Seraph, symulację środowiska znacznie ułatwiającego przeprowadzenie czegoś, co później zostanie nazwane Lunarną Wojną o Graala. Żeby przetestować każdego z kandydatów, Moon Cell zbudował swoją symulację w oparciu o pewną szkołę w japońskim mieście Fuyuki, a na podstawie jego mieszkańców stworzył modele dla N P C przydzielonych do przeprowadzenia wojny w ustalonym porządku. Z ważniejszych warto wymienić opiekunkę medyczną Mato Sakurę, nauczycielkę z etapu kwalifikacyjnego Fujimurę Taigę, przewodniczącego samorządu Ryudo Iseya oraz przewodnika i opiekuna systemów areny ojca Kotomine Kireya. Pierwszym etapem były kwalifikacje. Czarodzieje, którzy zdecydowali się na uczestnictwo w wojnie, zostali odcięci od swoich wspomnień i osadzeni w roli uczniów w zapętlonym dniu szkolnym. Ci, którym udało się odzyskać wspomnienia, udawali się do kolejnego etapu testowego. Tutaj, wyposażeni w kukłę, mieli udowodnić, że poradzą sobie w walce. Zdałeś? Przechodzisz dalej i przywołujesz swojego serwanta. Nie zdałeś? Umierasz. Tak jak wielu przed tobą oraz wielu po tobie. Tutaj historia lunarnej wojny łączy się z historią jednego z jej uczestników, Hakuno Kishinamiego, mistrza Sabera, Archera albo Castera. W odróżnieniu od pozostałych uczestników wojny nie odzyskał swojej pamięci po zakwalifikowaniu do wojny. Jedynym powodem jego kwalifikacji było przeczucie, że sytuacja, w której się znalazł, nie jest normalna i zaczął szukać z niej wyjścia.
Dodatkowo w wyniku błędu nie został mu przydzielony przeciwnik, co zmusiło go do odczekania cennego dnia przygotowań. Do tego etapu ostatecznie dotrwało stu dwudziestu ośmiu uczestników. Kolejnym była już regularna wojna zorganizowana na zasadach dżentelmeńskich pojedynków jeden na jednego. Pierwszym przeciwnikiem Kishinamiego był jego przyjaciel z kwalifikacji. Esportowy mistrz Azji Mato Shinji ze swoim Raiderem. Z początku Shinji uznał to za szczęśliwy traf i szybkie przejście do rundy drugiej, lecz z upływem dni, gdy Hakuno uczył się współpracy mistrza ze sługą oraz zdobywał nowe wskazówki co do tożsamości Raidera, Mato tracił swoją pewność siebie aż do końca tygodnia i ostatecznego pojedynku. Mimo poznania prawdziwego imienia Raidera, Francisa Drake'a, walka nie była prosta. Ostatecznie jednak to Kishinami i jego sługa wyszli z pojedynku zwycięsko. Pokonany i pozbawiony zaklęć rozkazu Shinji stwierdza, że nie cierpi tej gry i chce się wylogować, ale na to jest już za późno. Sytuacja, w której się znalazł, nie jest zwykłą grą, a pojedynkiem na śmierć i życie, którego stawką jest sam wszechpotężny spełniacz życzeń, Święty Graal. Seraf zaczyna formatować dane pokonanego, gdy ten w desperacji zwraca się do swojego rywala, żeby dał mu wygrać. Wyznając w ostatnich słowach, że nie chce jeszcze umierać. Ma w końcu dopiero osiem lat. Tak, bo widzicie, Shinji może i przypomina pewnego mieszkańca Fuyuki, to jest to jedynie model, którego używał w tej symulacji. W rzeczywistości Mato jest ośmioletnim chłopcem, aroganckim i pewnym siebie, ale dobrym w głębi serca, którego historia nie jest w żadnym stopniu powiązana z Shinjim znanym nam z wydarzeń dwa tysiące czwartego roku. Odcięty od tej sceny Kishinami może jedynie przyglądać się, jak jedyna osoba, z którą łączyła go jakaś więź, umiera na jego oczach.